Zaśnij, kochanie, w mych ramionach. Niech cię kołyszą ważne słowa. Wcale nie musisz tak zawzięcie stać się dorosłym, jeśli nie chcesz. Możesz być przecież małym księciem, co rzeczy ważne szuka sercem. Masz prawo wierzyć w pierwszą gwiazdkę. Pamiętaj o tym, zanim zaśniesz. Wcale nie musisz tracić marzeń, bo nikt ci marzeń nie zabroni. Możesz być dzielnym marynarzem, co nowych wyzwań się nie boi. Zaśnij, kochanie, w mych objęciach. Wsłuchaj się w słowa jak w zaklęcia. Wcale nie musisz tak po prostu stać się dorosłym, dumnym wielce. Ciesz się najdłużej swą beztroską. Niczego ci nie trzeba więcej.